Cześć! Jesteśmy członkami zespołu BeLIND i tworzymy projekt o osobach niewidomych. Problem społeczny, który analizujemy, dotyczy braku świadomości ludzi na temat osób z dysfunkcją wzroku. O tym, że problem ten naprawdę istnieje, dowiedzieliśmy się na podstawie naszych ankiet zamieszczonych w internecie oraz przeprowadzanych na ulicach wśród mieszkańców miasta. Spektrum naszych działań było wyjątkowo szerokie.
Nawiązaliśmy współpracę z Polskim Związkiem Niewidomych we Włocławku. Dzięki temu mieliśmy możliwość przeprowadzenia wywiadu z niewidomą matką, panią Agnieszką Smołą. W wywiadzie poruszyła ona wiele interesujących kwestii dotyczących życia niewidomych. Filmik osiągnął prawie dwadzieścia cztery tysiące wyświetleń.
Wśród naszych odbiorców nie brak opinii chwalących nasze infografiki niezwykle przydatne w zrozumieniu tego, w jaki sposób można pomóc osobie niewidomej. Publikowaliśmy również posty informacyjne na Instagramie czy też filmy edukacyjne w serwisie YouTube.
Jednym z elementów naszego projektu było przeprowadzenie warsztatów w szkołach podstawowych. Naszym celem było przybliżenie młodzieży wyglądu życia osoby niewidomej. Na początku zaprezentowaliśmy fragmenty przygotowanego przez nas wywiadu. Następnie pokazaliśmy im przedmioty, które pomagają niewidomym w codziennym życiu. Na przykład urządzenie mierzące poziom wody w naczyniu, czy też specjalną miarkę.
Kolejnym etapem lekcji był krótki kurs chodzenia z białą laską. Każdy mógł założyć opaskę na oczy i spróbować poruszać się poznaną już wcześniej metodą. Na zakończenie uczniowie obejrzeli film o tym, jak zachować się, gdy zobaczymy niewidomego na ulicy. Po lekcji młodzież przychodziła do nas, dziękując nam za ciekawe zajęcia oraz wyrażając zainteresowanie tematem.
Zaprosiliśmy również drużynę sportową Goalball z Bydgoszczy. Członkami tej drużyny były osoby niewidome i słabowidzące. Mecz odbył się w sali sportowej Szkoły Podstawowej numer dziewiętnaście we Włocławku. Zawodnikom kibicowało około stu osób. Oprócz tego zapoznaliśmy widzów z ciekawymi i wartościowymi informacjami o niewidomych. Następnie zrobiliśmy quiz o niewidomych dla uczestników wydarzenia. Na podstawie ich dobrych odpowiedzi odnieśliśmy wrażenie, że prezentacja była interesująca.
Zorganizowaliśmy mecz goalball, ponieważ chcieliśmy udowodnić, że osoby niewidome również mogą spełniać się w sportach drużynowych. Dyscyplina ta nie jest zbytnio znana osobom dobrze widzącym, a nasz mecz pozwolił przybliżyć szerszej publiczności ten sport. W ten sposób zademonstrowaliśmy widzom, jak ważne dla osób niewidomych są pozostałe zmysły, a zwłaszcza słuch.
Naszych planów nie pokrzyżowała nawet epidemia koronawirusa. Dążyliśmy w tym czasie do prowadzenia różnych działań online. Staraliśmy się systematycznie publikować ciekawe materiały na Facebooku czy YouTubie.
Daliśmy również możliwość zapisania swojego e-maila, na którego wysłaliśmy odbiorcom notatkę z wiedzy o niewidomych. Następnie przeprowadziliśmy dla nich quiz, ułożony na podstawie treści tej notatki.
Wspomniane wcześniej działania przyczyniły się do osiągnięcia przez nas określonego celu, którym było ukazanie siły charakteru osób niewidomych, często odtrącanych przez społeczeństwo. Mamy nadzieję, że BeLIND stanie się inspiracją do dalszego nagłaśniania problemu inwalidów wzroku. Pamiętajmy więc, aby nie bać się kontaktu z niewidomymi, nie odtrącać ich i okazywać empatię wszystkim, bez względu na ich dysfunkcję.